Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie.
To jest życie i, i ja piszę w porywach chwili.
Pod innymi filmami pisaliście, że chcecie zobaczyć Magika. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Napiszcie w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć następnego. Zanim Magik popełnił samobójstwo, zanim dołączył do Paktofoniki, zanim zainteresował się muzyką rap. Piotr Łuszcz urodził się osiemnastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Jeleniej Górze w rodzinie robotniczej. Jego ojciec pracował w hucie, a matka była sprzątaczką. W wieku trzech lat wraz z matką i siostrą przeprowadzili się na Górny Śląsk. Od dziecka oglądał czarnoskórych raperów na M T V, a swoje oszczędności przeznaczał na kupowanie ich płyt. W siódmej klasie podstawówki sam zaczął rapować. Rapował wtedy na podwórku i na pobliskim boisku ze swoim kolegą Abradabem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wraz z Jajonaszem założyli zespół Young Rappers. Magik podkłady do swoich tekstów tworzył na starym komputerze. Piotrek uczęszczał do technikum elektronicznego w Bogucicach, a na przerwach jarał fajki w kiblu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na koncercie rockowym poznał swoją przyszłą żonę, Justynę. Miał wtedy długie włosy, a ona później zrobiła mu dredy. Jakiś czas później urodził im się syn. Po skończeniu technikum Magik próbował różnych dorywczych prac, nie był jednak w stanie sprostać rygorowi pracy zawodowej i w całości poświęcił się muzyce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Piotrek dołączył do grupy o nazwie Kaliber czterdzieści cztery i dwa lata później wydali swój pierwszy album. Niedługo po premierze ich drugiego albumu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Magik opuścił grupę z powodu nieporozumień z pozostałymi członkami i dołączył do grupy założonej przez Fokusa, Paktofoniki. W dwutysięcznym roku udało im się podpisać kontrakt z wytwórnią Gigant Records. Wakacje tego roku Magik wraz z pozostałymi członkami grupy spędził w Niemczech, gdzie wraz z niemieckimi artystami nagrali utwór dwa kilo.
Halo, witam, witam, mi ten stan, gdy nabite mam, nie przeszkadza, więc jaram z zachwytem.
A osiemnastego grudnia ukazała się ich pierwsza płyta, która cieszyła się dużym uznaniem zarówno wśród fanów, jak i krytyków. W utworze Jestem Bogiem wykorzystano fragment wulgarnej wypowiedzi telefonicznej anonimowego słuchacza Radia Maryja.
Trzy słowa do ojca prowadzącego. Chuj ci w dupę.
O, widzę, że pan się ładnie przedstawił.
Pomimo sukcesów pomiędzy Magikiem a Fokusem często dochodziło do konfliktów na tle artystycznym. Magik, żeby uniknąć obowiązkowej służby wojskowej, udawał osobę niepoczytalną i dwa razy został odroczony. Powiedział kiedyś Rahimowi, że przez to udawanie niepoczytalnego przed komisją wojskową czuł, że naprawdę zaczyna świrować. Osiem dni po premierze kinematografii o szóstej piętnaście Magik wyskoczył z okna swojego mieszkania i w ciężkim stanie został przewieziony do szpitala, gdzie zmarł około szóstej czterdzieści pięć. Jeżeli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału i napisać w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć następnego.